Pani Marszałek, Wysoka Izbo.
Przepraszam, poseł Władysław Kurowski, PiS. Przepraszam, panie pośle.
Zdarza się. Wysoka Izbo, wystąpienie kieruję pamięci ofiar pacyfikacji Rudnika rozstrzelanych przez Niemców w dniu piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Właśnie w tym dniu od kul niemieckich żołnierzy zginęło szesnastu mieszkańców Rudnika gmin, z gminy Sułkowice, pięciu, pięciu mieszkańców Cięciny i jeden mieszkaniec Krzczonowa. W tamtym wrześniu była ładna pogoda. Drogą przez Rudnik uciekali na wsch-, na wschód ludzie, bardzo dużo ludzi. Wycofujące się wojsko polskie proponowało czwartego września mieszkańcom wsi opuszczenie domów, ponieważ planowano w tym terenie zorganizowanie linii oporu, aby przyhamować błyskawicznie przemieszczający się front. W nocy z czwartego na piątego września do wioski wkroczyli Niemcy. Między tylnymi odwodami wycofującego się wojska polskiego a przednią strażą niemieckiego agresora doszło do krótkotrwałej strzelaniny, w wyniku którego, której zginęli niemieccy żołnierze, a wśród nich wysoki rangą oficer. Niemcy sądzili, że strzały padły z rąk ludności cywilnej, więc mszcząc się za poniesione straty, wywlekali z domów niewinnych mieszkańców. Kobiety i dzieci prowadzono w stronę Oblaska w Sułkowicach. Rudnik miał być spalony. W pierwszej kolejności rozstrzeliwano mężczyzn z rejonu pod Dalinem, ponieważ z tego punktu padły strzały. Niemcy ustawiali pod ścianą lepianki kolejną dwójkę mężczyzn i strzelali do niej. Nie dobijali konających w męczarniach. Mający być rozstrzeliwani chcieli się ratować. Dwóch z nich podjęło nawet próbę ucieczki. Udało się tylko jednemu, Janowi Kalecie. Okrutny los miał spotkać większą liczbę rudniczan, bowiem drugą grupę mężczyzn z dolnej części wsi prowadzono w pobliże miejsca kaźni. Klęczeli w rowie wzdłuż szosy z rękami podniesionymi do góry i czekali na śmierć. Oprawcy zaprzestali rozstrzeliwania, kiedy wyjaśniło się, że strzały oddało wojsko, a nie cywile. W wyjaśnieniu całej sprawy pomógł mieszkańcom, mieszkający u rodziny Dudków i doskonale władający językiem niemieckim przyjezdny zwany Ślązakiem. Tragedia dotknęła również dwie młode dziewczyny, Stefanię Gancarczyk i Rozalię Maślerz, które stojąc w oknie starego domu Gancarczyków przyglądały się poczynaniom Niemców. Jeden z nich podniósł karabin i strzelił w okno. Zginęły obie od jednej kuli. Kiedy zaprzestano rozstrzeliwań i sytuacja uspokoiła się, Niemcy rozkazali wykopać dół w pobliżu miejsca tragedii. Tam polecili rzucić wszystkie ofiary. Ciała posypano wapnem i tam miały bez trumien zostać na wieczność. Dzięki usilnym staraniom rodzin ofiar oraz pomocy owego Ślązaka Niemcy pozwolili w nocy z szóstego na siódmego września przewieźć ciała na słułkowicki cmentarz. Nie było czasu na robienie trumien.
Ludzie z, tam, z prostych desek zbijali skrzynie, w których poukładano zwłoki. Czasu było mało, więc w niektórych skrzyniach składano po dwa ciała. siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na cmentarzu w Sułkowicach odbył się skromny pogrzeb ofiar. Obecnie na cmentarzu w Sułkowicach stoi piękny pomnik, który powstał dzięki staraniom gminy, trwale świadcząc o tragedii z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i pozwala zachować pamięć o ofiarach niemieckiego okupanta. Cześć ich pamięci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.